Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w czwartek szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Krótkie nagranie tutaj odnośnie najnowszego nagrania na kanale Boże Wariaty, gdzie po prostu w ostatnim nagraniu, które zatytułowałem, w moim ostatnim nagraniu, poczekajcie, które było zatytułowane, o,
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy we środę piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego.
e, no właśnie, piętnastego czerwca, czyli wczoraj, uwolnieni od prawa przez chrzest Chrystusowy. No niestety wielu ludzi nadal nie rozumie, czego tak naprawdę, jaką naukę naprawdę głosili apostołowie i <clears throat> to, co głosił apostoł Paweł, gdzie się oparłem głównie na wersetach z listów apostoła Pawła. Prawda? Ja zaczynam do tej prawdy dochodzić właśnie, jakie miało znaczenie głoszenia przez nich tej nauki i chrzest, którego udzielali, czego po prostu no, wcześniej nie rozumiałem i wiem, że wiele ludzi do tej pory tak naprawdę nie rozumie prawdziwego, prawdziwej intencji właśnie chrztu, którego udzielali apostołowie, co za nim idzie, dlaczego ten chrzest był udzielany i dlaczego był tak bardzo ważny dla tych, którzy go przyjmowali, szczególnie dla tych Żydów, którzy przyjmowali ten chrzest z rąk apostołów. <clears throat> Ja to po prostu zaczynam pomału już rozumieć, ale wielu ludzi, którzy chcą, jak to się mówi, no, judaizować, nie rozumieją. No ja rozumiem, że ludzie, którzy powychodzili z kościoła rzymskokatolickiego, no teraz sądzą, że a, Kościół to wszystko, co tam jest w nauce Kościoła, to są, to są, to są kłamstwa. No i teraz no, ludzie biorą do ręki Biblię, no i co im pozostaje? No oczywiście, no Stary Testament, tutaj prawo Mojżesza, będziemy się trzymać prawa Mojżesza, nie będziemy się trzymać tego, co nauczał Kościół, no bo Kościół naucza kłamstw, chociaż szczerze mówiąc, wcale tak tych kłamstw nie naucza. Ja już mówiłem nieraz, że jest dużo prawdy, która została no niestety wymieszana z kłamstwem na przełomie tych wieków istnienia Kościoła, ale dużo prawdy Kościół dalej naucza. Natomiast no, są tacy ludzie, <clears throat> tak jak ten Marek z tego kanału Boże Wariaty, czy tam inni, yy, tak jak Tomasz Łapiński z kanału Haja T V, czy tam jacyś inni, prawda, którzy no, twierdzą, że oczywiście Wyszliśmy z kościoła, kościół oczywiście nie nauczał prawdy, tu mamy w prawie Mojżesza, mamy prawdę, no i zachowują się tak, jak zachowywali się dwa tysiące lat temu faryzeusze, którzy właśnie nie przyjęli nauki Jezusa, nie przyjęli nauk apostołów, twierdząc, że oni mają prawo mojżeszowe i, i im to wystarczy, bo kto przestrzega przepisów prawa, ten będzie zbawiony, ten będzie usprawiedliwiony przez Boga i tak dalej. Co no niestety jest błędną nauką i zwodzicielską, bo, bo nie jest tak. Ale żeby się nie zagłębiać już w te rzeczy, bo już mówiłem, ja się tutaj tylko chcę zwrócić do Marka na chwilę, dlatego że <clears throat> po pierwsze, Marku, jak będziesz wymieniał moje imię i nazwisko w twoich nagraniach, to proszę o szacunek do tego mojego imienia i nazwiska. Ja nie mam nic przeciwko temu, że możesz mi tam w swoich nagraniach mówić, że ja tam coś nie rozumiem, czy źle pojmuję. Nawet przyjmę takie słowo jak, że mogę być gdzieś niedouczony, ale jak zaczniesz używać takich słów, że jestem idiota i takich innych słów, które tam używasz, obraźliwych i tak dalej, to na to sobie nie pozwalam i dlatego proszę cię, żebyś pokazał tą swoją gębę w następnym nagraniu, dlatego że jak będę w najbliższym czasie w Polsce, to przynajmniej będę wiedział, kogo mam odwiedzić, będę wiedział, jak wyglądasz, z chęcią cię odwiedzę i nauczę cię dobrych manier, ponieważ widząc, że matka z ojcem ci nie nauczyła dobrych manier, ani nauczyciele w szkole, może w ogóle do szkoły nie chodziłeś, więc ja cię naprawdę z miłą chęcią dam ci dobrą lekcję wychowania ojcowskiego i nauczę cię kultury słowa, której ci bardzo brakuje, tej kultury słowa. Oprócz pychy i przechwalania się, którą tryskasz na lewo i prawo niesamowicie przed mikrofonem, brakuje ci niestety kultury słowa i brakuje ci właśnie szacunku, który ci powinien dać wychowawca w szkole i ojciec z matką. No ale trudno. Żeby się już nie powtarzać, przejdźmy teraz do tych paru minut, gdzie oczywiście <clears throat> zrobiłeś trzygodzinne nagranie. Ja tylko sam początek przesłuchałem i widzę, że po prostu jesteś człowiek, który nie pojmuje nauk apostoła Pawła, nie pojmuje w ogóle nauk e, apostolskich i dlatego bredzą. Więc tak, szybciutko. Posłuchajmy sobie tu od piątej minuty.
Dając po prostu posłuch i y, ufając w to, co ten człowiek tam, kurde, mówi
No tu akurat wypowiadam się w tym moim ostatnim nagraniu na temat Tomasza.
przed tą kamerą. A mówi naprawdę dużo kłamstw. No ale niestety, jeśli ktoś dalej chce Twierdzić, że prawo mojżeszowe obowiązuje każdego człowieka, <clears throat> prawda, no to musi się dopuszczać jawnych.
On, on dalej, Romek dalej mówi, że prawo jakieś mojżeszowe. Cały czas mówi o tym
Oczywiście, dlatego że to w prawie mojżeszowym mamy wszystkie przykazania, prawda? W prawie mojżeszowym są przykazania. Dlatego się mówi prawo mojżeszowe. Nie robi się jakiegoś podziału, jak ty to czynisz i zaraz do tego przejdziemy.
prawie mojżeszowym, tak? Prawo mojżeszowe. Romek myśli, że dekalog i, i Księga Przymierza to jest prawo mojżeszowe.
No i tu jest jakiś błąd, zaraz sobie to wytłumaczymy. Ty z prawa mojżeszowego wydzielasz jakiś dekalog, żaden Izraelita ani apostołowie nie nauczali o jakimś dekalogu. Nikt nie dzielił prawo mojżeszowe na jakieś przykazania, które są dekalogiem i jakieś przykazania, które są nie dekalogiem, czyli mogą być, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, trzysta przykazań mieć. No nie ma takiego podziału. Zaraz sobie do tego przyjdziemy.
Jest to niedouczony po prostu głupi, tępy człowiek, tak?
No i właśnie za te słowa ci powiedziałem, jak powołujesz się na moje nagrania i bierzesz moje imię i nazwisko, to proszę się odnosić z szacunkiem. I zaraz zobaczymy, kto jest głupi, tępy i niedouczony.
Niedouczony prawa i dlatego cały czas mówi o tym prawie mojżeszowym, tak? Nie wiedząc, co to jest prawo mojżeszowe oczywiście. Mówi o prawie mojżeszowym, nie wiedząc, co to jest prawo mojżeszowe. Rozumiecie? I mówi, że przykazania Pana Boga zostały usunięte. Że to
Proszę mi w moim nagraniu, w tym ostatnim, pokazać, w której minucie widzisz kłamco i oszczerco, dlatego się ukrywa, żeby twojej gęby nie było widać. Proszę mi pokazać, w której minucie powiedziałem tak jak ty, że prawo Pana Boga zostało usunięte. Cofnijmy to, jak powiedziałeś.
było prawo mojżeszowe. To jest głupi, niedouczony. I mówi, że przykazania Pana Boga zostały usunięte.
Proszę mi pokazać, w której minucie tak powiedziałem i w ogóle, no, widzę, że się odnosisz do tego nagrania. W której minucie coś takiego powiedziałem? Jeśli nie powiedziałem, to w następnym nagraniu masz przeprosić za to, że dodajesz coś i wkładasz w moje usta coś, czego w ogóle w nagraniu nie powiedziałem.
Że to było prawo mojżeszowe. To jest głupi, niedouczony człowiek.
Manipulacji i kłamstw, bo niestety żaden apostoł nie nauczał, przynajmniej już tego, czego naucza ten człowiek, czyli Tomasz Łapiński w tym swoim kanale Haja T V.
Takich kłamstw żaden apostoł nie nauczał. I dzisiaj wykażę znowu kłamstwa tego człowieka i manipulacje bezczelne, gdzie potrafi przed tą kamerą tak na wydrę kłamać i manipulować wersetami, żeby tylko udowodnić, że apostoł
Z- zobaczymy, zobaczymy, yy, czy to, Tomasz Łapiński w tym nagraniu kłamał. Zobaczymy, czy Tomasz Łapiński
Oczywiście, że kłamał, jak najbardziej. I nie tylko w tym.
w tym nagraniu kłamał, tak? Zobaczymy, kto kłamie w tym nagraniu. Tak naprawdę.
Paweł nauczał, że prawo Mojżesza nadal obowiązuje, że Paweł apostoł nauczał w ogóle gdzieś prawa mojżeszowego i, i cały czas po prostu będzie wybierał ten człowiek takie wersety ze Starego Testamentu przeważnie, tak? Żeby pokazywać.
Człowieku, Biblia się nie dzieli na Stary i Nowy Testament. Całe Pismo jest pożyteczne do nauki. Romek, czy ty rozumiesz, że
Proszę to zapamiętać, co on teraz powiedział. Nie ma takiego podziału jak Stary i Nowy Testament, tylko jest całe Pismo, tak? Ale sam oczywiście będzie dzielił prawo mojżeszowe na jakiś dekalog i na jakieś inne osobne przykazania, podczas gdy nie było takiego podziału w Bibliach hebrajskich, żeby był jakiś dekalog i jakieś osobne przykazania, czyli osobne jakieś dziesięć przykazań i potem osobne jakieś innych przykazań. Czegoś takiego nie ma. Wśród Żydów było, którzy się doliczyli, było sześćset trzynaście przykazań i to jest jedna całość. Było sześćset trzynaście przykazań. Nie ma jakiegoś dziesięć przykazań w jednym przymierzu i w jakimś innym przymierzu jakieś inne przykazania. Prawo Mojżesza to było prawo Mojżesza, to była jedna całość. Więc tak, widząc, że tutaj potrafisz mówić, że nie ma podziału jak na Nowy Testament i Stary Testament, tylko jest całe Pismo, które jest dobre do pouczenia. Brawo, do pouczenia, a nie do, do, do zmuszania i przestrzegania wszystkiego, co w Piśmie pisze. No ale to jest szerszy temat, okej. Idziemy dalej.
Pismo Święte, w Piśmie Świętym jest napisane, że całe Pismo jest pożyteczne do nauki, do strofowania, do wychowywania w sprawiedliwości?
Tak napisał apostoł Paweł. No dobra.
Całe Pismo? I ten człowiek mówi, gdzie w Ewangelii jest tak napisane? Gdzie apostołowie? Przecież całe Pismo jest pożyteczne do nauki, a nie tylko Ewangelia. Ty jesteś chory, Romek.
Okej. Gdzie to było?
No.
Że cały czas obowiązuje to, co pisze w Starym Testamencie, pomijając przeważnie to, co pisze w Nowym Testamencie.
Dobra, tu chciałem na końcówkę zobaczyć, to gdzieś tutaj chyba było.
Charakter Boga to jest prawo Boże, że taki Bóg miał charakter, bo o tym mówił Ro, Ro, e, e, Tomuś e, z kanału Hajak, e, z Sebastiankiem, o tym mówią, to ja mu nie mogę Tomkowi przyznać rację, tak? No. Nie mogę być obłudnikiem. Tragedia. To jest totalna tragedia. To jest, to jest właśnie ta bestia. Tak ta bestia przemawia. Tak jak
Dobra, żeby teraz tutaj już nie tracić czasu, oczywiście. Więc tak, Marek oczywiście tam w nagraniu mówi, nie pamiętam, czy to było na początku, czy gdzieś w środku nagrania, czy na samym końcu, że oczywiście prawo Mojżesza dzieli się na dekalog, czyli na jakiś dekalog i na jakieś inne przykazania, prawda? Sam apostoł Paweł <clears throat> napisał coś takiego, zobaczcie, ale do tego przejdziemy później. Ty twierdzisz, że jest jakiś mm, podział, więc zobaczmy sobie tutaj do Księgi Wyjścia od dwudziestego tutaj e, rozdziału, gdzie oczywiście z Biblii Tysiąclecia korzystam, że same te już nagłówki tutaj są błędem, który wprowadzają w błąd człowieka, bo nie ma czegoś takiego jak dekalog. W Biblii hebrajskiej były normalnie pisane słowa za słowem, nie było żadnych nagłówków i nie było żadnych takich y, dużych miejsc między, powiedzmy, rozdziałami. Więc tak, ja tylko tutaj wam policzę tu na samym początku, ile mamy przykazań, jeśli chcemy tak sobie policzyć, ile jest tak zwany dekalog. Tutaj się mówi, że tu jest jakiś dekalog, więc tak. To jest przykazanie. Ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. To jest przykazanie. Stwórca mówi tutaj, tak? Ja jestem Twoim Bogiem, który cię wyprowadził z domu Izraela. To już jest pierwsze przykazanie. Drugie, nie będziesz miał cudzych bogów, bogów obok mnie. Trzecie, nie będziesz czynił żadnej rzeźby i tak dalej, i tak dalej. Czwarte, nie będziesz oddawał pokłonu i tak dalej. Prawda? Już mamy cztery przykazania. To też powinno być jako przykazanie, ale pomińmy, już będę na tyle dobry, że to pominę. Piąte, nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego i tak dalej. Szóste, pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. No już tu też będę na tyle wyrozumiały, że niech to będzie cały czas szóste przykazanie, szóste przykazanie, szóste przykazanie. Siódme, czcij Twego ojca i matkę. Ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwunaste. Już mamy dwanaście przykazań, prawda? Już mamy dwanaście, nie dziesięć. To jak mówiłem, Biblia hebrajska była spisywana słowo za słowem, czyli mamy dwanaście. Potem tak.
trzynaście. Nie będziesz czynić obok mnie bożków i tak dalej. To jest trzynaście. To też jest, kurde, przykazanie. Uczynisz mi ołtarz z ziemi i będziesz tak dalej. To już mamy czternaście. czternaście, prawda? No i tak dalej, i tak dalej. Dlatego Izraelici naliczyli, że jest sześćset trzynaście przykazań. Nie ma czegoś takiego jak jakiś dekalog, że jest dziesięć, jakieś dziesięć przykazań, które mamy, obowiązują cały czas, a reszta teraz przykazań w prawie Mojżesza nie obowiązuje. Nie ma takiego czegoś. I teraz przejdźmy do nauk apostoła Pawła, których nie rozumiesz, których kompletnie nie rozumiesz. O, Nowy Testament, zobaczmy do Galatów pięć. Ty twierdzisz, że nie ma takiego czegoś jak podziału na Nowy Testament i Stary Testament, jest całe Pismo. No to skoro jest całe Pismo, to sądzę, że ten werset powinieneś zrozumieć, tak? O wolności chrześcijańskiej, miłość i wolność. Wy zatem, bracia, powołani zostaliście do wolności, tylko nie bierzcie tej wolności jako zachęty do hołdowania ciału, wręcz przeciwnie, miłością ożywieni służcie sobie wzajemnie. Nie jakimś kapłanom, nie jakieś, kurde, teraz hołdowanie właśnie kapłanom, oddawanie czci i składanie jakichś ofiar i tak dalej. Nie. Wiemy, że teraz jest, jesteśmy wszyscy kapłanami i mamy właśnie wzajemnie się szanować i miłować. I teraz to jest dla ciebie, bo całe prawo, widzisz tutaj, Marek, nie ma czegoś takiego, jak jest jakieś, kurde, prawo się dzieli na dekalog i na nie dekalog. Nie ma takiego podziału jak, jak jakieś prawo, które się dzieli na dekalog i nie dekalog. Nie ma, widzisz, to jest tylko twoje właśnie jakieś, kurde, wymyślona interpretacja. Więc apostoł Paweł pisze tak. Bo całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Więc drogi Marku, jeśli całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie, to to oznacza, że tak zwany dekalog też jest wypełniony w tym jednym nakazie. Nie ma to, że tu apostoł Paweł teraz pisał o, o niedekalogu, tak? Albo że tylko o dekalogu. Nie. Apostoł Paweł napisał, że całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. No i oczywiście wiemy, że będziesz kochał swojego Boga tak samo, z całych swoich sił, z całego swojego serca, prawda, i z całego swojego rozumu. Więc Jezus mówi, na tych dwóch przykazaniach oparte jest prawo, prawda? Tu apostoł Paweł już napisał, że w tym jednym przykazaniu, w tym jednym. Więc nie ma czegoś takiego jak, że w tym jednym przykazaniu nie ma dekalogu, albo że tylko dotyczy dekalogu, a nie dotyczy innych przykazań. Takich podziałów nie ma. Więc to jest krótkie nagranie odnośnie tego, że sam jesteś niedouczony w tym, co głosisz w tych swoich naukach. Ja nie mam nic przeciwko temu, jeśli ktoś po prostu twierdzi, że Kościół we wszystkim kłamie i dlatego, żeby podobać się Bogu, no to teraz trzeba się trzymać tego, co jest napisane w, w Pięcioksięgu Mojżeszowym. To jest wybór każdego z was. Ja nikogo do niczego przede wszystkim nie namawiam. Jak ktoś chce przestrzegać wszystkiego, co jest w prawie mojżeszowym, niech sobie przestrzega. Ty znowu, Marku, nauczasz, że oczywiście nie, ty przestrzegasz tylko dekalogu, który jest w prawie mojżeszowym. Nie ma takiego czegoś, już powiedziałem wcześniej, takiego jakiegoś podziału na jakiś dekalog, który jest w prawie mojżeszowym. Apostoł Paweł wyraźnie napisał, że wszystkie przykazania prawa właśnie mieszczą się w tym jednym przykazaniu miłości. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Dobra, krótkie miało być nagranie, więc krótkie to nagranie jest. Ja po prostu jeszcze raz podkreślę, że zaczynam rozumieć naprawdę głębię, która była w tym, co pisał apostoł Paweł odnośnie właśnie swojej nauki. Tak jak mówiłem w poprzednim nagraniu, polecam, żeby ludzie to obejrzeli, znaczy przed, nie ostatnie nagranie, jeszcze to wcześniejsze nagranie. Zobaczmy, które to było. To było nagranie e, chyba tutaj, odnośnie akurat e, tego kanału Drzwi Prawdy, gdzie właśnie wypowiadałem się szerzej na temat tego, co tak naprawdę kryło się za tymi naukami apostołów, że apostołowie nauczali, powiedzmy, w sposób oficjalny część prawdy, a głębszą prawdę nauczali już nie tak publicznie, oficjalnie, ale bardziej w takich już bardziej ściśniętych kręgach, już dla osób takich indywidualnych, bardziej wtajemniczonych nauki były przekazywane w inny sposób niż na przykład na taką skalę masową, kiedy to były te chrzty masowo robione, jak na przykład mamy w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich pokazane, kiedy to się trzy tysiące ludzi ochrzciło, prawda? Także no, zaczynam rozumieć tą, tą właśnie tą wagę tego chrztu w Jezusie Chrystusie, która dawała wolność, ale żeby to zrozumieć, to jak mówiłem w tamtym nagraniu, trzeba było wtedy żyć w tamtych czasach w Izraelu, żyć właśnie pod tym pręgierzem przepisów prawa Żyć w tym getcie, gdzie chodziło gestapo, które nazywało się faryzeusze i patrzyli ci na, na, na ręce i czekali tylko gdzieś coś, jak to się mówi, przekroczysz jakiś przepis prawa, by móc cię już ukarać, włącznie z ukamieniowaniem, ze śmiercią, prawda? To było niesamowity stres, to był strach, lęk, życie w takiej kom- komunitach, chciałem powiedzieć, w takiej wspólnocie, e, wśród takich przepisów prawa i wśród takiej żandarmerii, która cię pilnowała, no musiało być naprawdę czymś bardzo niemiłym i, i niczym dobrym. Żyć to tak jakby pójść do więzienia niestety i jesteś pod, niestety zmuszony do przestrzegania pewnych przepisów i oprócz tych przepisów są jeszcze inne przepisy, inne nieprzyjemności, które cię mogą napotkać i to było dokładnie to samo, co miało miejsce tam. Dlatego się nie dziwię, kiedy apostoł Paweł wyjechał z, ze swojego narodu poza granice właśnie, już tak można powiedzieć, Jerozolimy, kiedy pojechał do Grecji, kiedy już nie pamiętam, w którym liście to pisał, że choć poganie nie mają prawa mojżeszowego, jednakże postępują zgodnie z prawem Bożym, z prawem naturalnym, jakoś tak to pisało, prawda? On był pewno w szoku, mówi, jak to oni nie mają prawa mojżeszowego i ci ludzie potrafią w ten sposób postępować tak dobrze, miłować się, być mili i, i, i w ogóle, prawda? On był w szoku, apostoł Paweł, że obce narody, poganie, których mieli za jakiś nie wiadomo jakich tam właśnie, kurde, psów i jakichś nie wiadomo jakichś tam bałwochwalców, okazało się, że chociaż nie mieli prawa mojżeszowego, może tam w czymś byli bałwochwalcami, ale względem siebie postępowali dużo lepiej niż Izraelici, którzy mieli prawo mojżeszowe. Dobra, to tyle w tym nagraniu, nie będę już przedłużał. Dziękuję wszystkim za uwagę.